Siemano, siemano, witajcie z tej strony ja, Tomcio69. Dzisiaj dla was nagrywam odcineczek nie z Minecraft Hardcore, tylko z Euro Trucka. Taka nowa odmiana dzisiaj wlatuje. I dzisiaj, widzowie, zrobimy sobie odcineczek z Euro Trucka Simulator 2. Przepraszam was, że jest taka widoczność, nie mogłem inaczej jakby zrobić i mam nadzieję, że wam się takie coś podoba i że będzie coś widać również. A jeśli nie, to was, widzowie, bardzo serdecznie przepraszam, ale staram się robić jak najlepsze dla was te filmy, żeby jak najlepiej to wyszło i w ogóle. Jeśli wam się takie filmy podobają, to zostawcie tu łapeczkę w górę, suba tam na dole, 5 łapek pokaże, że chcecie kolejne takie odcineczki. Jeśli nie widzieliście ostatniego Minecraft Hardcore, jeśli robiliśmy... O ja, mam redaktor tu. Nawet nie wiedziałem. Jeśli byście chcieli takie odcineczki więcej, to zostawcie tu 5 łapeczek w górę. A jeśli nie widzieliście ostatniego odcineczku na kanale z Minecraft Hardcore, to polecam, warto wbić. I co jeszcze na temat tego, nie patrzcie, jak ja piratuję, bo piratuję ogromnie, więc nie patrzcie na to. Ja jeżdżę Scanią swoją R400 chyba 20 albo 30, nie jestem dokładnie pewien. I co zrobimy na pewno dzisiaj jedną traskę, tylko nie wiem dokąd. A, Euro Trucka mnie wywaliło, zaraz, widzowie, do was, a nie wywaliło mi. Przepraszam, widzowie, mały błędzik. Coś mi, jakiś komunikat wyskoczył, nie wiem, o co chodzi. Przepraszam, że też światło odbija, widzę, że odbija. Przepraszam was, widzowie, za to. Minutka. Już naprawiamy, staram się to naprawić jak najlepiej by było. Też co się światło odbija, to bardzo serdecznie przepraszam za to. No co się z tym Euro Truckiem dzieje? Czekajcie, widzowie, zaraz ogarniemy to. Coś nie chce ze mną współpracować to wszystko. Ale mam nadzieję, że zaraz wszystko wróci do normy. Wiecie, żebym się na drzewie nie zatrzymał. Ale dobra, wszystko jest już w porządku raczej. Przepraszam za ten mały błędzik. Wybaczcie. Zaraz wam powiem dokładnie, widzowie, jaka to jest Scania, ale raczej R420, nie jestem pewien. Ja jeżdżę na kierownicy, nie jeżdżę na... To jest R410 nawet, o, widzicie. Ona się prezentuje tak, to jest moja własna Scania, żeby nie było, widzowie.
Eskę może kiedyś w przyszłości kupię, ale nie wiem. Scania oczywiście tam ma przejechane ja zacząłem nią jeździć w 5 maja, a dzisiaj jest już chyba 9 albo 8, więc 2893 przejechane. Dzisiaj zrobimy nim 3000, więc naprawdę jest troszeczkę. Tu się chyba nie przywaliłem. Okej, tam trochę pojechałem po krawężniku, nie patrzcie na to, widzowie. I jakoś sobie tak jeździmy, widzowie. Dzisiaj się też pojawi odcineczek z treningu, więc też warto, widzowie, oczekiwać, żeby nie było źle. Jeśli też dobijecie tutaj te 5 łapek w górę, to jeszcze może się dzisiaj pojawi Minecraft Hardcore na kanale, więc dzisiaj mogą być 3 odcinki, jeśli byście chcieli. I widzowie, ciężarówką przez Danię. Chyba tak, przez Danię, bo my przez Danię robimy. No raczej tak, przez Danię, więc ciężarówką przez świat, można tak powiedzieć. Czerwone światełko, trzeba się iść zatrzymać, żeby nie było problemów. Światełko trzeba zapalić już, bo ciemno. Zielone, jadę dalej. O, górka mnie czeka fajna. Tą Scanią w ogóle jeszcze nie tankowałem. Ta Scania ma przejechane 2,8 800. Jedynie co se zrobiłem, to jeden megatransport i tam mi dotankowali. Ale tak ze swoich to chyba nie dopłacałem, nic nie płaciłem. Trochę uszkodzeń ma, więc to sobie ją naprawimy lekko, ale to tam cicho. I też sobie dotankujemy ją dzisiaj jeszcze na odcineczku. A oczywiście jak będę mieć też lepszy sprzęt, widzowie, to już na pewno OBS-ik wleci. Na razie tylko tak nagrywam, a co potem będzie, to zobaczymy. Na razie muszę mieć lepszy sprzęt do nagrywania. I w ogóle. 2900 wbite już na liczniku. Ja jeżdżę różnie. Ja jeżdżę tak, żeby spokojnie, żeby jak najmniej spalić i ostatnią trasę spaliłem 57 litrów z promem, to tam nie za dużo, nie za mało. Dobra, jak się jeździ spokojnie, to się dużo nie pali. Ja tak 115, tak bez magnesu jeżdżę, więc no. Retarder mam, to tam wszystko da radę.
Stówka, tak. Ja nie cisnę takiej Scanii. Ja wiem, że Scania ma słabą przyczepność strasznie. I wiem, jak to też jest niestety, ale to mniejsza w to. Ale jeśli byście chcieli, widzowie, raz ze mną zagrać albo coś, to pisać na Instagramie albo coś. Żebyście chcieli bardzo ze mną zagrać, to warto pisać na Instagramie, który będzie w opisie. I bez żadnego przedłużenia lecimy dalej. Tu ja sobie zatankuję tam na miejscu. Chyba będzie tam jakaś stacja, nie wiem. A jeśli nie, to na następnym. Jaki problem? Ciekawe, po ile paliwo tu jest. Raz to zobaczyłem po 11 albo po 17, nie wiem. Było bardzo drogo, widzowie, bardzo drogo. Idziemy sobie na prawy pas. Tak nie można, widzowie, w rzeczywistości, ale tam Euro Trucku przymknę na to oko. W ogóle fajne rzeczy dodali w aktualizacji do 1.47. Mi się ta aktualizacja bardzo podoba, ale nie, też ma swoje minusy, ale nieważne. Widzowie, na najbliższej stacji, która będzie, będę musiał się z wami pożegnać. I jeśli byście chcieli też Minecrafta Hardcore na kanale, to bardzo serdecznie zapraszam na Minecraft Hardcore dzisiaj. Jeśli wbijecie 5 łapek w górę pod tym filmem. O, zatrzymamy się zaraz tutaj. Zatankujemy, widzowie, zaparkujemy i kolejny odcineczek kiedyś się pojawi z ciężarówką przez świat. I będzie perfekto. Oczywiście ja jeżdżę na tym poziomie, więc co byście widzieli wszystko, co, jak i gdzie. Zajeżdżamy. Ładunek pobrany. Zatrzymujemy się po 11,37 paliwko. Nie jest takie drogie. Mogło być tańsze oczywiście, widzowie. Mogło być tańsze, ale nie jest. Oczywiście do pełna. To ja sobie będę żałował.
Okej. Za 9000 zatankowałem. I akurat wbite 3000 będzie, więc widzowie. Kończymy z licznikiem 2999. Pierwsze tankowanie. A ja się na ten moment, widzowie, z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!